Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. Oczywiście w dzisiejszym filmie chciałem wam powiedzieć, że to już koniec niespodzianek dla Skorpiona, tych live'ów dla Skorpiona i tych filmów dla Skorpiona. Teraz będą normalne filmy, oczywiście normalne filmy. Nie będzie już tych niespodzianek, bo ich naprawdę było wiele i naprawdę było ich bardzo dużo. I po prostu teraz nagrywam odcinek, ponieważ teraz skończyłem robić niespodzianki dla Skorpiona. Przestałem robić dla niego suby, przestałem robić łapki, przestałem budować w Minecrafcie swoją willę. Tak samo Jamnik przestał budować skin dla Skorpiona i willę dla Skorpiona, tak samo ja. I oczywiście dzisiaj takie podsumowanie zrobimy tego wszystkiego, ile czasu poświęciłem, ile godzin, ile dni i tak dalej. Więc łączny czas ogólnie poświęcenia dla Skorpiona to było 23 godziny, licząc czwartek, piątek, sobotę. Dzisiaj jest sobota. I oczywiście tak, w czwartek od 13 do 22:30 poświęciłem dla niego czas. W czwartek. W piątek od 7 do 7:30, później od 11 do 12, a później to od 13 do 24. Dzisiaj poświęciłem, czyli w sobotę od 8 do 9 poświęciłem dla niego czas. I w czwartek od 13 do 20 budowałem dla niego willę. W piątek od 13 do 19 w piątek budowałem dla niego willę. Tak samo o 11 do 12 wczoraj, czyli w piątek, budowałem dla niego willę. Dzisiaj skupiłem się na łapkach i subach, czyli od 8 do 9 robiłem mu dzisiaj w sobotę łapki i suby. Wczoraj od 20 do 24 z małą przerwą robiłem mu suby i łapki. Wczoraj, czyli w piątek od 7 do 7:30 robiłem mu łapki i suby. Oczywiście też mu wysłałem zadanie z matematyki i troszeczkę mu pomogłem też. No i też kilka miłych słów dla niego powiedziałem. Przeprosiłem go oczywiście i tak dalej. W czwartek W czwartek od 20 do 22:30 też robiłem łapki i suby. I oczywiście wszystko to policzyłem, więc łączny czas stracony dla Skorpiona to są 23 godziny. Czas poświęcony w Minecraft na budowie to 14 godzin, a poświęcony czas na suby i łapki to 8 godzin. No i tak właśnie zakończam te dwa dni, prawie 3 dni poświęcenia dla Skorpiona. Niestety inaczej nie mogłem poświęcić dla niego czasu, bo tak naprawdę w żadnej grze nic nie mogłem zrobić, bo w Fortnite nie miałem fałdolcy, więc nie kupiłem mu gifta, bo ledwo mnie stać na karnet, nawet jeszcze mnie nie stać. No i po prostu w Minecrafcie zrobiłem coś wielkiego, czyli willę. No i w sumie te suby i łapki, bo dla niego to jest ważne, więc od 378 zrobiłem mu 407. Oczywiście przy okazji sobie zrobiłem, bo jak już tworzyłem te konta, no to sobie pomogłem od 850 do 874. Łapki to dałem mu pod filmami. Czekajcie chwilę, włączę scenę, to wam ogólnie pokażę te wszystkie łapki, które mu zrobiłem. Wejdę na jego kanał, dobra, scenkę wam puszczam. Dobra. 407 subskrypcji, a miał 378. Tu robiłem mu łapki, więc zrobiłem mu 43. Zrobiłem mu 43 łapki i 79 wyświetleń. Skorpion najlepszy, też mu pisałem hashtag Skorpion najlepszy. Jeszcze tu robiłem mu łapeczki, 48, znaczy tu było więcej, bo tu było gdzieś tak 75 łapeczek, ale YouTube usunął, więc zostało 48. Zrobiłem mu 103 wyświetlenia. Tu zrobiłem mu 51 łapek oraz 78 wyświetleń. Tu mu zrobiłem 8 łapek, bo miał gdzieś z 4 łapki czy coś, no to tu tak na szybko zrobiłem mu. Kilka łapeczek mu zrobiłem, tam 2, 3 łapeczki. Chyba tyle w sumie, czyli pod tym filmem, pod tym filmem boom, pod tym filmem to jest film i pod pierwszym napadem na Cayo Perico zrobiłem mu właśnie łapeczki. Więc niestety niektóre łapki YouTube usunął. Pamiętajcie, wpadajcie na kanał Skorpiona, subskrybujcie go, bo ogólnie Wbijamy jak najwięcej subów mu. Możecie też tak od siebie dawać te suby, bo wiecie, no teraz to te niespodzianki były i tak dalej, więc od siebie możecie zrobić taką niespodziankę, że dacie mu suba. Nawet z multikont możecie mu dać, to nawet go ucieszy, tak samo łapki w górę. No i możecie też gifty w Fortnite znaczy wybudować, co ja gadam. Gifty w Fortnite możecie mu dalej wysyłać i tak dalej. Możecie coś od siebie zrobić, jak chcecie. A ode mnie to tyle, tak w sumie. Ja obczaję, kto zobaczył ten nowy film. Druga willa dla Skorpiona. Dzisiaj ogólnie jest 1 maj. <laughs> To jest początek tej willi, patrzcie. To jest początek tej willi. Teraz to mamy tu szkło. Tu mamy taki drewniany, malutki jakby domek. Tu mamy napis subuj. Mamy cały szmaragdowy mur. Taki duży. Mamy tu oczywiście bramę. Bramę tu mamy. W tym murze też mamy bramę. Tu zrobiłem też z szyb takie. Tu zrobiłem ze szkła. Tu zrobiłem ze szkła. Tu zrobiłem ze szkła. Tu jeszcze zrobiłem wyjścia. Tu były takie balkoniki, tu jak widzicie. I tu zrobiłem też taki wielki balkon, tu jak widzicie. Tu zrobiłem taki wielki ze szkła balkon. Tu zrobiłem ściany i podłogę. No naprawdę dużo było zmian. No i w późniejszych dniach to oczywiście zbudowaliśmy sobie trzy skiny. Oczywiście jamnik budował wszystkie te trzy skiny. I oczywiście mój i siebie. No i teraz ogólnie jamnik robi wieżę magika. Jest naprawdę fajna i on chce zrobić taką antenkę, gdzie będą pioruny uderzać. No i tak troszeczkę mrocznie. Chcę zrobić taki klimat mroczny w środku. Skorpion zaczął robić Gwiazdę Śmierci. I coś tam troszeczkę w swoim zamku coś porobił. No a ja oczywiście przez te wszystkie dni skupiłem się tak mega, mega, mega na tej willi. No. A dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia. Do następnego filmu. Oczywiście to jest takie podsumowanie, a dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia. Do następnego filmu. Elo, Pantero.